Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dzisiaj chcę Ci przedstawić kilka sposobów na to, jak możesz zwiększyć swoją efektywność, jak mieć więcej energii do, do działania. I swoje przygotowania do, do tego, do efektywności, do większej ilości energii powinieneś rozpocząć już tak naprawdę dzień wcześniej. Inaczej to można nazywać biohackingiem, czyli znalezieniem takich sposobów na swój organizm, na swój sposób funkcjonowania, tak żeby tej energii mieć jak najwięcej, żeby cieszyć się zdrowiem, dobrym samopoczuciem. Ale właśnie, takie sposoby powinieneś już wcielać swoje, ży- w swoje życie dzień wcześniej. Co możesz zrobić takiego? Jakie to są sposoby? Pierwszy z nich, o którym myślę powinieneś pamiętać, to ćwiczenie, jakiś większy wysiłek fizyczny nie zaraz przed snem, bo podwyższy to temperaturę Twojego organizmu, będziesz mieć więcej energii, trudno Ci będzie zasnąć. Ja wiem to po sobie, że tak to właśnie działa, bo od jakiegoś czasu biegam, ale porzuciłam to bieganie wieczorne, bo zdecydowanie trudniej było mi zasypiać, wręcz przeciwnie, miałam znowu energię do, do działania, do pracy, żeby coś jeszcze porobić w domu. Więc pierwszą zasadą, jaką możesz stosować, to jest ćwiczenia fizyczne nie przed snem, kilka godzin wcześniej. Jakieś trzy cztery godziny wcześniej powinieneś je zakończyć. Jeżeli chodzi o pokój, w którym śpisz, na pewno warto go przewietrzyć, żeby tam była zdecydowanie niższa temperatura, mniej więcej osiemnaście dwadzieścia stopni. Myślę, że to jest wystarczające, żeby dobrze, komfortowo Ci się spało. Jeszcze jedną rzecz, którą możesz wcześniej zastosować, to jest aplikacja, która pozwoli Ci przeglądać jeszcze różne rzeczy w telefonie czy w komputerze, ale już nie z tym niebieskim światłem. Tylko będzie to żółte światło, które będzie już dawać sygnał Twojemu umysłowi, że może powoli nastawiać się na odpoczynek, nie, nie na aktywność. Bo to niebieskie światło, które pada z ekranów telefonów, telewizora czy ekranu komputera, jest to światło niebieskie, które daje sygnał Twojemu umysłowi, że powinieneś być jeszcze aktywny, że musisz działać, pobudza. Więc zainstaluj sobie taką aplikację, która pozwoli Ci jeszcze, jeżeli musisz oczywiście, bo najlepszym rozwiązaniem byłoby odłożenie wieczorem tego telefonu i nie przeglądanie, nie dodawanie sobie jeszcze szeregu informacji, ale jeżeli nie masz takiej możliwości i nie odczuwasz na ten moment jeszcze takiej potrzeby, to chociaż zainstaluj sobie taką aplikację, która pozwoli Ci dać sygnał Twojemu umysłowi, że I już powoli kieruj się w stronę odpoczynku, regeneracji sił. Kolejna rzecz, kolejna co prawda aplikacja, ale myślę, że, że ciekawa, ja sama jej używam. Jest to aplikacja Sleep Cycle, czyli jest to aplikacja, która bada jakość Twojego snu, ale to, co dla mnie też jest ciekawe i dobre w tej aplikacji, to budzi Cię rano w tym momencie, kiedy jesteś w fazie tak zwanego płytkiego snu. Czyli Twój umysł już jest w pewnej fazie aktywności, nastawiony na, na działanie, więc to wybudzenie jest w takim momencie, kiedy Ty jesteś już wyspany, nastawiony bardziej na, na działanie, nie w fazie głębokiego snu, gdzie raz ciężko jest się obudzić i wstajesz zaspany. Nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie to działa, ale właśnie mnie budzi w tej fazie płytkiego snu, kiedy już jestem nastawiona na to, że, że pora wstawać, pora, pora działać. Kolejną rzeczą, która też dużo daje Twojemu umysłowi, niby prosta czynność, ale pokazuje mu, że już koniec spania, nastawiamy się na działanie, już coś wykonujesz, jest posłanie łóżka. Prosta rzecz, ale zrób ją od razu, bo być może robisz ją w innej kolejności później, ale zrób od razu. Wstajesz z łóżka, pościel swoje łóżko. I myślę, że stosując się do tych rzeczy związanych z takim, można powiedzieć, wieczornym rytuałem, dużo lepiej będzie Ci wejść w tę aktywną część dnia, kiedy już zapewniłeś sobie pewną dawkę energii, wyspałeś się. Co jeszcze ważne, czego nie powiedziałam, to pora pójścia spać. Myślę, że tutaj warto zastanowić się nad tym, czy nie przesunąć godziny zasypiania na dwudziestą drugą, a pobudki na godzinę piątą. Pomyślisz sobie teraz, no ale przecież o dwudziestej drugiej to ja dopiero zaczynam wieczór, gdzie myśleć tutaj o pójściu spać. No ja chwilę temu też jeszcze tak myślałam, natomiast pójście o godzinie dwudziestej drugiej spać daje mi wyższej jakości sen. Ja mam takie poczucie, że jest to takiej wyższej jakości sen. Pójście jeszcze te dwie godziny przed północą spać pozwala mi się o wiele bardziej zregenerować i wstanie o piątej nie jest dla mnie już problemem. Parę lat temu wstanie o godzinie szóstej trzydzieści, siódmej było bardzo ciężkie, więc jeżeli jesteś też w takiej sytuacji obecnie, że wstajesz szósta trzydzieści, siódma, no to jestem w stanie zrozumieć, że jest Ci ciężko myśleć i jest to niewyobrażalne dla Ciebie, żeby pójść o godzinie dwudziestej drugiej spać. Ale wprowadzaj to stopniowo. Z każdego dnia idź te pół godziny wcześniej spać. Organizm przyzwyczai się i myślę, że dużo więcej będzie dla Ciebie miało to, to korzyści.
Wracając do poranka, kiedy wstajesz na przykład już o tej godzinie piątej, to warto również brać naprzemienny ciepły i zimny prysznic. Możesz oczywiście brać tylko i wyłącznie zimny prysznic, ale myślę, że na początek wystarczy brać naprzemienny zimny i ciepły prysznic, to też pobudzi Twój organizm, nastawi go na, na działanie. Więc widzisz, jest trochę tych sposobów. Niby dotyczy to samego wieczoru, a już widzisz, ile tych sposobów jest, które mogą i powodują to, że w ciągu dnia będziesz miał więcej energii, więcej siły do działania. Więc przemyśl sobie, jeżeli nie wszystkie od razu, bo trochę tych sposobów jest, to zacznij od kilku. Może od y, zainstalowania aplikacji, która będzie hamować to niebieskie światło, tylko będzie dawać to żółte światło. Być może pójście o godzinie dwudziestej drugiej spać. Być może to będzie dla Ciebie dobrym rozwiązaniem. Przewietrzenie pokoju to też warto wdrożyć. Kolejną rzeczą zainstalowanie aplikacji, która monitoruje jakość Twojego snu. Rano pościelenie łóżka. Ciepły, zimny prysznic naprzemienny. Brak aktywności fizycznej zaraz przed pójściem spać, tylko kilka godzin wcześniej. Więc zastanów się i wybierz przynajmniej trzy. Na początek myślę, że to wystarczy i dosyć szybko myślę, że poczujesz zmianę w swoim życiu. Być może też słyszałeś o innych sposobach, których do tej pory nie wdrażałeś w swoje życie, więc może warto je teraz wziąć pod uwagę i wprowadzić coś, coś swojego, co pozwoli Ci następnego dnia mieć więcej energii do działania, więcej chęci do działania. W innym odcinku opowiem Ci o tym, jakie działania możesz stosować w ciągu dnia, jakie zmiany możesz wprowadzać w swoim codziennym życiu, żeby tę energię też podtrzymywać na wysokim poziomie, mieć więcej chęci do działania, cieszyć się zdrowym życiem i mieć je na lepszym, wyższym poziomie. Chociażby o ten jeden procent. Myślę, że warto. Do usłyszenia. Cześć!